Test, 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 test. Dobra, lecimy dalej z wiadomościami. E, tutaj chyżo, chyżo, chyżo. Bitcoin ładnie tu wyskoczył, ale też właśnie pokażę, co tutaj, dlaczego i gdzie są nasze ogólne targety, a także nowe wiadomości. Tutaj także ze Stanów. Jakbym miał właśnie dostęp do takich właśnie polskich danych, yy, lepsiejszych, to można by było w Polsce pokazywać, tylko nie wiem, gdzie takie dane są, jakbyście znali jakieś serwisy, co posiadają dane gospodarcze z Polski. Ja używam y, tego plus Puls Biznesu, Spot Data inaczej. E, to płatne są serwisy, ale jakbyście znali inne, które tam na przykład też są takie dane, powiedzmy, y, no to czemu nie, bo na, na tym tym nie ma wszystkich. Także co tu będę gadał, przy ten przydłuży, przydługi trochę wstęp, zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciek, to jest trzy dwa jeden Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna. E, tutaj sobie zatrzymajcie e, na tym, przeczytajcie e, ten disclaimer i jak się zgadzacie, to możemy ruszać dalej. Tutaj dziś nawet nie mam jakiejś literki jednej, ale trudno, nic się nie stanie. Także jedziemy tutaj dalej. D X Y nadal w punkcie tutaj, zobaczcie, w tym trójkącie. Czekamy, jest to bearish trójkąt, czekamy, w którą stronę tutaj na razie się wyłamiemy. D X Y do dołu, no to wtedy giełda, zobaczcie, od razu jak odbiła, tak? Tylko na razie mamy niższy tutaj ten dołek, więc D X Y próbuje, znaczy giełda próbuje S and P um, wyjść powyżej tych czterech tysięcy. Zaraz też pokażę tutaj, jak to dalej wygląda. Więc zobaczmy tylko sobie na Bitcoinie szybko. Na razie wychodzimy, na razie zobaczcie, cały czas tutaj lecimy, lecimy do góry i tak jakbyśmy robili właśnie tą piątą teraz tutaj falę, zobaczcie. Um, nie to, nie to, to momencik. Gdzieś tutaj miałem e, lokalny Elliott, o właśnie, lokalny Elliott. Zobaczcie, tutaj mamy e, piątą falę, która właśnie cały czas e, ciśnie nam do góry. Tu była ta mała czwórka. Myślałem, że będzie dłuższa, ale ona po prostu e, poszła tutaj bokiem przez też krótką chwilę. I zobaczmy teraz, jakie mamy tutaj poziomy. Więc jak sobie włączymy poziomy e, tygodniowe, zobaczcie, tutaj mamy silną strefę na dwudziestu pięciu tysiącach. Y, mamy Fibonacci tutaj, które mierzymy właśnie, nazywamy je Connorsowym Fibonacci. Mamy tygodniowe poziomy, mamy ogromny V WAP, który biegnie od dołka covidowego, dobra, tutaj. I mamy też Tutaj prawdopodobnie będzie też chyba Fibonacci jakiś poziom, więc jest to silny poziom dwadzieścia pięć tysięcy, tak? I teraz próbujemy cały czas tutaj do niego dojść. Jak sobie zobaczymy na czwórce na lokalnie, mieliśmy trójkąt tutaj, taki double bottom, e, zobaczcie, tutaj się zrobił, co było widać, no w sumie nie było dywergencji, ponieważ nie było widać dywergencji, bo y, tutaj było na jednym poziomie, ale jak pewnie byśmy wzięli sobie tutaj, nie wiem, na Binance albo coś takiego, to też nie było widać w sumie, to jest Binance, tak, też nie było. Hmm, no to nie wiem, myślałem, że zdawało mi się, że widać było dywergencję, nie, nie było widać dywergencji. Więc w tej chwili, spójrzcie, odzyskaliśmy tutaj nasz y, swing failure pattern i jeżeli on zostanie zatwierdzony, cena nie spadnie poniżej, to szykujcie się, bo raczej dalej tutaj coś może być z tego. Co prawda jesteśmy na mniejszej energii, ale na piątce mamy duży ruch na duże wypalenie się energii. Także uważajcie, na piątce możemy mieć tutaj dosyć sporo. Tylko niech ta jedynka tutaj nam pokaże, w którą stronę właśnie chcemy iść. Tu piękne wytępienie tych shortów i tutaj longów. Szybko jeszcze złoto. Złoto, tutaj jesteśmy na Fibonacci sześćdziesiąt, jakie przechodzimy właśnie, to myślałem, że właśnie tutaj spadniemy teraz, ale mamy bardzo duży zapas, jeśli chodzi o energię, no i teraz raczej idziemy na taki blow off top w tym miejscu, więc nie jest bezpiecznie takie coś teraz robić, bo tu już jedziemy tylko do góry, więc na małych osiach dobrze jest po prostu brać takie właśnie korekty, a żeby taką korektę tutaj sobie zobaczyć, można sobie, zobaczcie, dać um, na przykład tutaj V WAP od powiedzmy, no właściwie tutaj od początku tego ruchu, nie wiem, czy on będzie taki tutaj dobry. E, tutaj był też kolejny. No nie ma akurat takiej, czasami się zdarzy tak, że właśnie tak czysto widać, ale no nie ma tak aż takiego ruchu, niestety. Trzeba było dopasować, który właśnie tutaj pasuje i wtedy według właśnie tego, o tutaj właśnie, to chyba będzie właśnie bardziej od impulsu, o tu. Mniej więcej. I po prostu próbować gdzieś pomiędzy tą strefą tutaj coś zrobić, tak? Coś zrobić. Oczywiście mówię coś zrobić, mówię tutaj, wiecie, nie mogę używać takich centralnych słów, no bo <laughs> wiecie dlaczego, prawda? Wiecie dlaczego, także tutaj jak już ktoś tego nie rozumie, bo trafiają się czasami właśnie ludzie, którzy próbują coś tam sobie wmówić. Co innego jest srebro. Srebro, spójrzcie, e, powoli zaczęło tracić strukturę. Tutaj widać, że mamy, zobaczcie, e, ładną, ładną tutaj strukturę, to jest od impulsu, na przykład dotąd, e, dotąd. Na razie jednak, zobaczcie, tutaj mamy um, niższy był tutaj dołek. I teraz pytanie, czy wyjdziemy z tego tutaj dołka, więc warto sobie zrobić Fibonacci od tego szczytu do tutaj.
No i uważajcie, bo mamy, nie dość, że mamy, nie dość, że mamy tutaj Fibonacci, to jeszcze mamy trend linię. Ja bym nie brał tutaj do tego momentu, wolałbym popatrzeć, gdzie tutaj cena by się ustawiła, ale zobaczcie, że tworzy nam się trójkąt prost, z prostą podstawą, więc to jest trójkąt, w którym cena zaczyna być spychana, spychana coraz bardziej, aż następuje breakout. Uważajcie, bo tutaj wychodzi na srebrze round top, dobra? Round top. S and P jeszcze szybciutko, E S, I S jeden, zobaczmy, gdzie jesteśmy. Więc I S jeden, jesteśmy w takim tutaj, zobaczcie, rising wedge'u, w takiej fladze, nie bardzo, i trzymają nas tutaj poziom tygodniowy, a także Fibonacci cztery dwa cztery mierzone od góry, czyli pierwsze takie Fibonacci, które spycha cenę. Więc jeżeli odzyskalibyśmy te Fibonacci, wybiliśmy, w ogóle odzyskalibyśmy czterysta, to uważajcie, bo wtedy raczej idziemy na e, pełne Fibonacci Golden Pocket około cztery tysiące trzysta. cztery tysiące trzysta. W monet, które nie poszły jeszcze, tak szybko tutaj pokażę, ok, żeby już nie tego, bo też kawa. Kawa nigdzie nie poszła, zaraz włączę tutaj rysunek, spójrzcie, bam, ok, więc kawa ma duży support w tej chwili tu w tym miejscu. Bardzo wysoko już poszła, więc teraz pasowałoby nawet zejście tutaj, też odmieście sobie Fibonacci, zejście na jakiś support, ale właśnie każdy na to czeka i taka konsolidacja u góry może oznaczać po pierwsze dystrybucję, czyli spychanie w góry, albo spychanie w dół, albo konsolidację, nabieranie mocy do góry. Jedynie co możemy sobie zrobić, to włączyć Chop Index, który pokazuje już skonsolidowanie się tej ceny, więc będzie za jakieś powiedzmy, będzie za jakieś, nie wiem, cztery do ośmiu godzin tutaj ruch. No i jeżeli ktoś po prostu patrzy w tym range'u, no to wiecie, jak się w range'u dzieje. Tutaj przy górze do dołu, przy dole do góry. Tak mniej więcej to wygląda, bo jesteśmy tutaj na suporcie tym dniowym. To jest kawa. Następnie L R C, spójrzcie, L R C na dniu, na tym, na tutaj, zobaczcie, jaki pakiet konsolidacyjny. L R C jeszcze nigdzie nie poszła, nigdzie nie poszła L R C. Więc tutaj trochę ciężko pokazać taki trend, ale bardziej widać, że znajduje się on mniej więcej od tego momentu. Więc pierwszym punktem takim trendowatym, bym powiedział, byłoby wyjście powyżej tego fragmentu, zretestowanie, wybicie go i wtedy mamy zmianę trendu na dniówce. Na razie jest to tylko taka zmiana, powiedzmy tutaj, a taka mniejsza, powiedziałbym, na mniejszej osi czasu, piękny retest i ten powiedzmy gdzieś na czwórce na przykład. No i wtedy, e, i teraz właśnie mamy bardziej taką tutaj grę, ale tu by pasował bardziej większy retest. Jednak cena idzie do góry, więc no wiecie, cena nie będzie czekała na nikogo. Link to kolejna z dużych monet, która jeszcze nie poszła, po prostu jeszcze nie poszła. I mamy jeszcze naszego balansera, o którym też mówiłem. Balancer też nie poszedł. E, tutaj wiecie, mamy point of control, tu mieliśmy silną strefę oporu, którą przebiliśmy, więc ją zdobyliśmy. I w tej chwili, jeżeli tutaj mamy cały czas retesty na, tej, na tym dole, jeżeli ktoś takie coś by uchwycił, zobaczcie, na godzinówkę zrobię. E, mamy tutaj od takiego od, od, od impulsu, znaczy od tego korekty od dołka, o to był wolumen.
Mamy V WAP puszczony i w tej chwili spójrzcie, tutaj e, ja akurat jak kręciłem, to mówiłem, uwaga, od tego momentu do tego i później jeżeli tutaj, no to albo znowu cofnięcie się ceny, albo retest, zobaczcie, ten V WAP jak trzyma, retest i wtedy balancer może wreszcie odpalić swoje skrzydła, tak? L R C troszeczkę tam już po, po, poleciało przez chwilę, jeszcze L U N C na przykład, zobaczcie, tutaj, dzisiaj tą monetę właśnie tam żeśmy też wałkowali, spójrzcie, więc y, L U N C tutaj ma ciekawy support, y, może na piątce to pokażę, zobaczcie, L U N C w ogóle jest w ciekawym tutaj konsolidacyjnym też pakiecie, na mniejszej osi czasu, spójrzcie, to tak ciężko tutaj falę pokazać, ale po prostu bazuje na strukturze. W tej chwili mamy niezłamaną strukturę na czwórce i tutaj zachodzi taka konsolidacja. Dlatego konsolidację możemy zawsze zobaczyć sobie coś, coś ten deseń, dobra? I w tej chwili, jeżeli mieliśmy tutaj właśnie dołek, zobaczcie, o, tutaj, no to można odmierzyć sobie fipsy odtąd dotąd i zobaczyć, gdzie tu, tutaj gdzieś jesteśmy. Lub od tego spadku do tego i wtedy walczymy właśnie z tymi fipsami. Więc jeżeli miałbym tutaj patrzeć na L U N C, no to ogólnie jestem nastawiony do góry, ale musiałbym zobaczyć retest gdzieś w tym miejscu i dopiero, albo retest tego miejsca i dopiero. Nie na pewno nie w tym miejscu na, na long, gdyż jeżeli cena zacznie spadać tutaj, przecięcie struktury i wtedy bardziej tutaj na dół. Także wiecie, ja pokazuję takie coś, ale za chwilę to się może zarąbiście zmienić. Sand. Sand tworzy tak, tego pattern, takich patternów nie za bardzo lubię, ponieważ one robią tak jakby falę B i Sand może spadać, czyli włączyłaby się dystrybucja. Wszystko zależy od, wszystko zależy właśnie od Bitcoina. No i jeszcze nasze tutaj Chiliz. Zobaczcie, Chiliz, jak sobie odmierzamy fipsy, o, w tym miejscu, to Chiliz na razie jeszcze ma sporo tutaj do przebicia, jeszcze mniejsze, zobaczcie fipsy na, na Fibonacci tutaj sześćdziesiąt. Tutaj bym zobaczył taki retest, okay, i wtedy można by coś było zrobić, tylko w tej chwili ciśniemy na takim, takiej bear fladze tutaj, więc to tak nie bardzo, nie bardzo tutaj widzę. Zobaczcie, tutaj to lepiej widać. O, w tym momencie na mniejszości czasu włączyć pyk. Zobaczcie, pięknie wyszliśmy tutaj do tego weekly dwu, dwu tego, do piątki. No i teraz tutaj próbujemy coś, coś zrobić. Na razie nie wychodzimy jeszcze, jeszcze świeca się nie skończyła, nie wychodzimy z tego trójkąta. Jakbyśmy wyszli, to znowu wtedy możemy iść, bo cały czas mamy wyższe dołki, wyższe dołki. I tutaj są, zobaczcie, wyższe dołki, tutaj mamy falę pokazane i teraz by właśnie pasowało A, B, C, ok? I można dalej tutaj ciupać. Dobra, idziemy dalej szybko z wiadomościami. Wczoraj nie pokazałem raportu z placu boju, ale zaraz dzisiaj pokażę. Spójrzcie, kolejna fala tutaj się zbliża, ale nadal jak Pracodawcy nie będą zwalniać, to będzie ok, ok. <laughs> Na razie jednak nie wygląda to optymistycznie. Także zobaczcie, w tej chwili, właśnie dlatego mówię, jakby ktoś wiedział jakiś polski serwis, to ja bym wtedy miał gdzie dane analizować i sprawdzałbym dane właśnie teraz z kart kredytowych też i zadłużenia. Wiem, że jest Biuro Informacji Kredytowej, ale widzicie, w Stanach jak mamy na Fred na przykład, to możemy brać różne dane. W Polsce to są to dane po prostu takie specjalnie zrobione, żeby nikt z nich nie korzystał, żeby po prostu nie, trzeba pierw się namęczyć, żeby je jakby sformatować, żeby po prostu coś tutaj można było zrobić. Dobra, ale idziemy. Po, e, po ostatnim roku, w którym ceny zaczęły szybko rosnąć i raty, znaczy ten interest rate zaczęły też szybko rosnąć, a Amerykanie właśnie zaczęli bardziej polegać na swoich kartach kredytowych. Okay? Jak się stymulusowe różne rzeczy pokończyły, zaczęli wjeżdżać właśnie w własną wystarczalność, czyli różne kredyty. No i teraz pojawia się taki, taka trilema, powiedzmy, w Stanach, że te zadłużenia kart kredytowych są na najwyższych poziomach, okay? Raty za procenty, bo wiemy, że Fed podnosi raty, są bardzo, yy, znaczy oprocentowanie kart kredytowych są, jest bardzo wysokie, te A P Rs, tak? I jeszcze więcej yy, tych klientów bierze na kredyt wszystko, więcej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tak? Więc yy, zobaczcie, w, nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałem też Biuro Informacji Kredytowej w Polsce, yy, notuje coraz więcej dłużników. W ogóle jak pokazywałem raporty z Placu Boju i Lombardy, zresztą sami przesyłaliście, Lombardy notują wkład wszystkiego. Tam ktoś mi mówił nawet, że nawet wibratory już y, ludzie przynoszą, po prostu kasa jest potrzebna, zastawiają wszystko. O tym się nie mówi w telewizji o, oczywiście, nie mówi się tam, nie wiem, w różnych rzeczach, e, w różnych miejscach i na razie ten problem rośnie. W Stanach mamy bardziej czytelny odczyt, dlatego o tym mówimy. Dlatego pokazuję często Stany Zjednoczone, ponieważ jest to image, co dzieje się w mniejszych krajach, takich jak Polska. Jeżeli dane te są ukrywane, gdzieś tam zatajane, gdzieś tam nie są mówione. Dobra? Także potem o to, o to właśnie tutaj chodzi, to tutaj pokazujemy. Dobra? To też mówię dla ludzi, którzy próbują mnie potem łapać tutaj za słówka, że coś tam, ok? To jest, pokazuje właśnie, że to jest w Stanach Zjednoczonych, ok? I tak to wygląda. I teraz tak, spójrz na ten wykres. Tu mamy consumer loans, credit cards, ok, i tam jakieś inne plany. Zwykle było tak, że tak jak w dwa tysiące ósmym roku, jak commercial bank interest rate zaczęły rosnąć, czyli takie kropkowane, dobra, jak te kropkowane zaczęły rosnąć, spójrzcie, co dzieje się z tą niebieską linią. Zaczęła spadać, czyli ludzie no nie bardzo za, za, za tego zadłużali się na karty kredytowe, ponieważ po prostu nie, nie, no, oprocentowanie było duże, więc nie bardzo było im to na rękę, tak? Jak oprocentowanie to spadało, zobaczcie, no to wtedy, e, może wezmę inny kolor, jak oprocentowanie wtedy spadało, tak? No to wtedy oni, e, oni zadłużali się bardziej, tak? Ale e, teraz, zobaczcie, oprocentowanie rośnie, a oni się zadłużają. To nie jest dobry moment, to nie jest dobry moment, tak? To nie jest dobry moment. I tu właśnie ten Bardzo, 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 bardzo zauważyli duży wzrost w ostatniego lata, tak? Jak klienci próbowali po prostu nadążyć nad inflacją, no i po prostu spłacać swoje rachunki. I teraz może być właśnie problem, ponieważ już zaczęło się bardzo dużo upadłości, bankructw, okay, które właśnie wchodzą cały czas w ten, w ten tutaj deseń. I to, obawiam się, może być właśnie, tak jak mówiłem tam chyba przez dwa ostatnie lata, że w Polsce, jeżeli będzie kryzys uderzy taki duży, być może uderzy od właśnie strony miniratek, bo te będą po prostu przeciążone i od tego się wszystko zacznie. Dlatego pomyślcie sobie teraz samochodowy rynek i co się stanie, jak ludzie będą zaczęli układać tutaj upadłości. Co będzie tutaj z tym rynkiem? Okay? Co będzie z tym rynkiem? Jeszcze musicie zwrócić uwagę, że rynek zanotował w Polsce także jest większa sprzedaż samochodów i zanotowano tam wzrosty. Posłuchajcie, sprzedaż samochodów to jest sprzedaż samochodów. Rejestracja nowo sprzedanych samochodów to jest rejestracja nowo sprzedanych samochodów. To są dwie różne dane. Okay? Dwie różne dane. Transakcja to jedno, a rejestracja nowego samochodu może być u dealera w miejscu. A wiem, że mają oni takie dane, muszą e, zrobić tak zwane meet their targets obligations, czyli swoje targety muszą zdobyć i częściowo rejestrują samochody jako demo wersję, jako tam powiedzmy ten na siebie, co prawda tracą na tym, ale ten, żeby pokazać, że jest jakiś wzrost i wtedy matka, marka może pokazać, tak, tak, sprzedaje się wszystko świetnie, wysyłając sygnały do skamieniałych, tak? No i wtedy właśnie skamieniali kupują takie rzeczy. I właśnie potem jest. Zobaczcie, yy, firmy zaczynają ciąć yy, tymczasowych pracowników i to jest sygnał właśnie dla rynku pracy. To, co wczoraj mówiłem, że jak tak długo, jak nie będzie zwolnień, yy, nie będzie tych claimów, będzie ok. Chodzi o to, że temporary workers to są yy, ci pracownicy, którzy są jakby przewidzieni w falach zatrudnienia i w falach tego, i w falach zwolnień, ale bardziej interesują mnie stali pracownicy. Jak ci zaczną tracić pracę, czyli to będzie w danych ktoś, kto ma pracę powiedzmy przez dwa lata, trzy, jeżeli on straci, to będzie zły sygnał. To będzie zły sygnał. Więc tutaj już się dzieje źle i tutaj jest pokazane właśnie, że zobaczcie, zwykle y, tymczasowy employment, y, który zaczyna maleć, świadczy o tym, że właśnie zaczyna się recesja. I temporary workers dlatego są zwalniani, bo są głównie zatrudniani przez agencje, więc po prostu nie są potrzebni won, tak jak element jakiś, tak? Idą. Także no patrzmy na to, zobaczymy, co tutaj dalej, dalej będzie. Tu jeszcze taki pokażę, ktoś mi przysłał, że właśnie dostali zamówienia na takie właśnie, bo tam zajmują się obróbką tam metali, takich cylindrycznych różnych rzeczy, no i dostali zamówienia na takie właśnie rzeczy. Także mm, Bardzo, bardzo ciekawie. Info z placu boju. Znana firma z fotowoltaiki zebrała handlowców na spotkaniu i wszyscy dostali wypowiedzenia. No wiem, znowu wiadomości, które nie bardzo, ale mam też dobrą wiadomość. Dobra? Kto się wykaże, to zatrzymują, cofną wypowiedzenia, reszta na bruk. Chodzi bardziej o handlowców od detalu. Kowalski, dziękuję Kowalski. Mieszkam w Niemczech i sprzedaję lub kupuję od czasu do czasu rzeczy na eBay. Nie wiem od kiedy, ale wydaje mi się, że od nowego roku eBay dodał do zakładek przy każdym profilu zakładkę konto C O dwa. Także hmm, ja jestem ciekaw, jak te wiecie, te super firmy, jak one zaczną to naliczać, jeżeli będziemy sprzedawać produkty, e, powiedzmy z drugiej ręki. No bo przecież już nie możemy być naliczeni wtedy w produkcie z drugiej ręki za jakiś C O dwa, no bo ten produkt już został raz na czyjeś konto zaakontowany, prawda? Ten C O dwa, jak coś takiego będzie, jak kiedyś, nie daj Boże, uda im się to wprowadzić. Bardzo ciekawe. To jest, zobaczcie, tutaj Andrzejek podesłał takie właśnie rzeczy, dzięki. Namierzył on właśnie, to już dawno, tu już wtedy to zrobił, zobaczcie, jak właśnie Bitcoin idzie tutaj na target, na target z Wyckoffa. Więc zobaczymy, bo tutaj pasowałoby właśnie, jak będziemy koło, koło powiedzmy dwudziestu trzech, czterech mniej więcej, spaść wtedy na taki ten, to jakbyśmy przebili ostatni dołek, no to wtedy nikt by nie chciał Bitcoina i to by było można tutaj wykorzystać. Nie będę mówił nazwami, nie będę mówił poziomami, wtedy ten, wtedy może boty tego nie wychwycą. I cofnijmy się tutaj jeszcze do poprzedniego dnia. Zobaczcie, w ogóle ciekawie, to są z wczoraj, tak? Wczoraj. W ogóle ciekawie to jest z tym obniżeniem limitów transakcji gotówkowych. Raz, że nie mieliśmy terrorystów, dwa, że nigdy nikt nie, nigdy nikt nie powiedział, jak skuteczne jest obniżanie limitów. Ilu terrorystów dzięki temu złapano? Bardzo słuszna uwaga. Takie pytanie bym chętnie usłyszał od jakiegoś polityka. Odpowiedź na takie pytanie chętnie bym usłyszał od polityka. Jeżeli ktoś powie, że to jest nie, nie, niemierzalne, ale dostarcza wartości, to znaczy, że cel jest, nie jest smart, czyli zwykła manipulacja. Tutaj smart, to wiecie, to jest miara celów, czyli czy cel w ogóle jest, jest sensem, tak? Także sustainable, measurable, achievable, relevant i timely cost, czyli time, time manner, tak? Czyli jest, czy w czasie można to osiągnąć. To też będzie na Fiat Marines. Jak nie kupić czegoś, jak będzie dużo taniej? Tak jak mówiłeś, będą ludzi mamić tym. Ubezpieczeniem parę dni temu samochód w U K i mu ubezpieczyciel zawołał tysiąc funtów, a Aviva zero. I to bez moni... E, właśnie nie rozumiem tego. Aviva zero, tak jakby zero koszt termo? Nie wiem. Montowanie boksa w samochodzie tylko... Aha. A w monto Aviva e, tylko sześćset funtów.
Nie, zaraz, a i to bez montowania. A Aviva Zero to właśnie nowe coś, co ma niby równoważyć moją emisją. Aha, on to ciekawe. Jakieś ekotokeny mają kupować i tak dalej. Na bank pełno ludzi kupi takie włączające klimatem ubezpieczenie, bo każdy będzie chciał taniej. A co do C O dwa, to wystarczy poszukać w Google lotów, gdzieś już będą, ile będzie miał emisji. No także powiem Wam, że w tej chwili tutaj ubezpieczalnie montują tak zwane G P S-y i wtedy jeżeli się godzisz, to masz ubezpieczenie chyba tam o cholerę dużo taniej, nie? Ale masz cały czas czytnik i wiedzą, gdzie jedziesz, ile jedziesz i co ciekawe, wykupujesz sobie kilometry. <laughs> Także ja powiedziałem, to mi zapytali się, ja mówię, wspierdzielać, mówię z tym. Maćku, zainicjuj może akcję, abyśmy wrzucali do Ciebie informacyjnie cenę za prąd, za kilowat, na przykład cena dostawca lub cena kraj dostawca i następnie po ewentualnej podwyżce. No dobra sprawa, jak w komentarzu możecie coś takiego pisać, no to czemu nie? Może ktoś by wtedy to spisywał i gdzieś tam to pokazywał, to by było jeszcze lepiej, bo ja mogę nie dać rady notować tego wszystkiego. I tutaj ciekawy raport z placu boju. Dłuższego czasu mówimy o kryzysie w budowlance, mimo że media pakują odwrotne info i a i wyszedłeś naprzód z tezą, że ludzie będą mieli kilka prac, żeby dać radę. I uwaga, to się w tej chwili dzieje. W piątek do znajomych, słuchajcie tego, w piątek do znajomych Uberem się wybrałem, pytam kierowcy, czy dziś dużo się dzieje, a on w sumie to tylko mnie, yy, mnie zabrał, bo uwaga, miał po drodze. Ja pytam, jak to? A on, że pracuje w jednej z większych firm w Polsce, która sprzedaje materiały budowlane i że dorabia sobie na Uberze, ale tak, że jak jedzie do pracy albo wraca, to wtedy włącza apkę, by mieć taniej. Ja na to, że sprytne, no bo zajebiście sprytne. A on, że poszedłby po podwyżkę, bo wiadomo, co się dzieje, ale ciężko, bo z czego dadzą, jak nikt nie sprzedaje, nic nie sprzedają od kilku miesięcy. Ja ciągnę wątek i mówię, ale zima zawsze słabsza, a, a on, że tak jeszcze źle nie było. Normalnie grają w karty na magazynie z chłopakami dzień za dniem. Czasami tylko szef zejdzie e, któryś z prośbą, żeby pozamiatali, żeby jakoś było, że coś robią. Mówią, że dobrego szefa macie, niektórzy to by ucięli personel. On, że bardzo dobry szef, ale też uważają z pracownikami, yy, yy, uważają z pracownikami, że zarobił dużo więcej na, na plandece i tym boomie w budowlance i teraz z rezerw leci. Stąd zwolnień nie ma, ale też nikt po podwyżkę nie chodzi, tylko z tym Uberem. On i reszta z pracy tak sobie wymyślili, że sobie poradzą. Także zobaczcie, mówię, da radę. Polak, yy, mądra bestia, da radę. E, tak ode mnie, Maćko, ludzie to jednak potrafią się zaadoptować i poszukać rozwiązań. Niech to może ku pokrzepieniu tych przerażonych popłynie w świat. Dokładnie, także dobra wiadomość, słuchajcie, są ludzie, którzy nie zwalniają, czekają i to jest nadzieja właśnie w tych tutaj miejscach oraz ludzi, ludzi, którzy będą dorabiali na jakąś czwartą, jedną, piątą etatu, żeby coś tam mieć i ten, żeby nadal się utrzymywać.
Nadal się utrzymywać. Tutaj zbióreczka oczywiście, na razie prawie osiem tysięcy na tutaj leczenie, więc link będzie pod opisem, nie ma też tutaj kapu, także cokolwiek tam rzucicie, będzie na pewno bardzo dobre. Fear and Greed tutaj neutralny na razie pięćdziesiąt, czyli nadal mamy jeszcze tego parcie. Pamiętajcie, że teraz przy tych takich przeciążeniach każdy szuka tutaj retestu, ale bardziej widzę tutaj te range i to w tych range'ach trzeba próbować. Po prostu jak macie jakiekolwiek monety, patrzcie na te range. Crypto Bubbles, bam, bo Bitcoin poszedł teraz do góry, bam, wszystko tutaj zaczęło, zaczęło iść. Później będą niezłe też, niezłe retesty, ale to wydaje mi się, że Bitcoin jednak idzie na dwadzieścia pięć tutaj. R S I chyba trzeba troszkę odświeżyć, zaraz zobaczymy. Znowu tutaj z dołku wchodzimy tutaj na góry, audio i tam inne. A co nie poszło? Flux, sushi nie poszło, F E T, F E T sporo, kawa, nasza kawa nie poszła, nasz lunk nie poszedł, tak? Który tutaj pokazywałem. R L C jeszcze nie poszło. Zobaczymy, gdzie jest tu nasz link, kochany. Nie widzę na razie tutaj naszego linka na dole. Gdzieś tu pewnie jest, ale huk wie. Także patrzmy na to. Tutaj zobaczcie, nowa moneta, znaczy nowa moneta, którą tutaj akurat nie miałem w zestawie, jest to L C X, to jest moneta pod I S O yy, dwieście, dwa tysiące dwadzieścia, dwieście, kurna, już w piździec sam nie wiem, jaki to jest. To jest moneta pod I S O dwieście dwadzieścia dwa. O. Czyli monety typowo World Economic Forum, Digital Coins i inne. Także ja sobie tam to dodałem i będziemy też tutaj teraz patrzeć. Ładnie teraz wyszła ona, ale spokojnie. No i słuchajcie, rekruterzy, rekruterzy przerabie, przebie, przebierają w C V. Tylu kandydatów na rynku pracy nie było już dawno. Także zbliża się rynek pracodawcy. Cóż, no już o tym mówimy cały czas. Um, nie wiem, ktoś znowu może <laughs> z tych tam dwóch podkomentarzy będzie łapać mnie za słówka, że coś tam, ale no nie wiem, obejrzyjcie specjalne odcinki, wszystko tam było i tak właśnie wygląda początek tej um, tutaj zmiany, tak? O ile mówię, jeszcze bezrobocie, tak jak te dane, co pokazywałem, o ile bezrobocie nie e, zacznie wzrastać, czyli te zatrudnienie, tak jak tam było, na razie ma wyższe dołki, wyższe wierzchołki, nie zacznie notować niższych, wszystko jest w porządku. Będą straszyć teraz, będą wywierać tutaj presję, ale dopóki coś takiego będzie, no to słuchajcie, będzie dobrze. Wtedy czas, jaki tam był, tam ktoś dał właśnie komentarz i e, nie, wkle-, nie wkleiłem chyba, tylko czas, jaki, jaki będzie trzeba przeżyć, no to po prostu em, czas, w którym inflacja zejdzie do tego poziomu, jeżeli bezrobocie utrzyma się na jakimś stałym poziomie, no to wtedy będzie odbicie. Po prostu to będzie walka z takim czasem, żeby gospodarka ochłonęła. I to tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.